Witam Państwa, rozsada brokuła, film numer trzy. Generalnie rozsada za chwilę powinna wyjechać z gospodarstwa. Jeszcze około pięciu sześciu dni będzie stała w gospodarstwie. Jeszcze trzeba zrobić parę zabiegów. Taca sto sześćdziesiąt, wielkość rozsady około pięciu sześciu centymetrów. Trzeci liść właściwy wychodzi. Myślę, że przed wyjazdem powinno być zrobione preparatem Blackjack w celu lepszego przyswojenia składników po przesadzeniu. Rozsada też bezpośrednio przed wjazdem z gospodarstwa będzie potraktowana preparatem Vapogard, ze względu na to, że na polu mogą być warunki różne, żeby lepiej się przyjęła, równiej wystartowała, musi być liść pozbawiony możliwości parowania, żeby ochronić przed zimnym i chłodnym wiatrem, ewentualnie zbyt wysoką temperaturą i suchą glebą. Tutaj Państwo widzicie system korzeniowy, który już jest dobry. Taca, rozsada z tacy wychodzi sama bez pomocy, bez żadnego problemu. Rozsada bardzo dobrej jakości, taca sto sześćdziesiąt. Także tak to wygląda. Można ewentualnie jeszcze jeden zabieg zrobić preparatem fosforowym typu Magic P Star, żeby ta rozsada była troszeczkę sztywniejsza.